Z tej strony Sidek, witam was w piątym odcinku na moim kanale z serii Skywars. Dzisiaj ze mną jest Jakumax.
Siema.
Dziwicie się, dlaczego mam Super VIPa. No a więc tak, nie jest to jakaś żadna taka tajemnica. Super VIPa wygrałem na odcinku. Znaczy, no, wygrałem, no wylosowałem w voucherze, nie? Napisałem voucherek i dostałem. Był to voucher Super VIPa na jeden dzień. Kupiłem sobie nowy przedmiot stały, złoty hełm. Mam już końcówkę monet. I właśnie teraz robimy challenge po tej arenie. Na drugiej arenie. Gramy dzisiaj 4 arenki. I troszkę się śpieszymy, bo Jakumax za niedługo musi kończyć, nie?
No. Dobra, trzy kilo ładnie.
Bo gra cały dzień. Bo gra...
Dobra, jesteśmy typcami, dobra.
Chodź na środek.
Skoczę super skoczkiem.
Spokojnie. Chyba że mi zlaguje super skok.
Ja nie skaczę. Normalnie.
Skoczyłem!
Nie. Zareagował.
Dobra, ziomeczki, widzimy się na drugiej arenie. Dobra, ziomeczki, jesteśmy na drugiej arenie. A więc tak. Jak mówiłem, że będzie challenge, powiem jaki. Na każdej arence będę kupywał po jednej sobie jednorazowej perełce, bo mam troszkę monet. Gdzie kupiłem? Użyjmy super skoczka, ale super skoczka na razie nie będę używał. Dobra, ziomeczki, pierwszy kill.
A masz już stałe strzały?
Mam. Ktoś mi kupił. Aha, ziomeczki, nie wiem, czy wiecie, ale ktoś już mi gra na moim koncie. Ktoś mi gra na moim koncie. Nie wiem.
Wiesz?
Jesteś ty podejrzany.
Ostatni typ, nie wiem, gdzie jest.
Dobra, ziomeczki. Zadał mnie.
Gdzie on jest?
Zjedzałem jedną perełkę. Gdzie ty jesteś? Czekaj. O, idź tam i idź tą jedną wyspę, tam i on jest tam.
No skoczę, super skoczę, proszę, że nie zlaguję, proszę. Dobra, nie zlagował, dziękuję. Ze super ninja dawaj.
Dobra, ziomeczki, widzimy się na trzeciej arenie. Dobra, ziomeczki, jesteśmy na trzeciej arence.
Jesteś łak.
Wojownik. Jak jeszcze nie powiedziałem...
Jak się nazywa jeden?
O, wystartowałem już. Jak jeszcze nie powiedziałem, Jakumax ma wszystkie stałe. Prawie wszystkie.
Powiedziałeś na jednego.
Ale
Fajnie jest to mieć super VIPa. Powiem wam, naprawdę fajnie.
walczymy razem. A gdzie ty jesteś? Koło mnie chyba, widzę.
Koło ciebie z lewej strony.
To poczekaj, idę do ciebie i będziemy razem zabijać.
A teraz, ziomeczki, Jakumak pokażę, jak mi da wszystkie swoje itemy, nie?
No ale jak <laughs> dojdę, to...
<laughs> Wiem, że mi da.
Aha.
Wszystkie. Kto to strzela?
Weź!
Janek! Dawaj do Janka. Dednij go i nie będziesz mi nic musiał dawać.
Idę.
Daj mi wszystko.
Nie, on dead spadł.
To fajnie, ale daj mi twoje wszystko, nie? Ziomeczki, tak, jak już powiedziałem, odcinki będą co 2 dni wrzucane. Nie będę tego zmieniał, bo... Daj mi
Co?
wszystko.
Chodź tu,
To daj, daj mi.
chodź ty.
Daj mi, daj mi, daj.
Dobra, wszystko co mam.
Sojusz. Sojusz.
Nie mam tylko... Wszystko mam.
Ale Helmsa możesz zostawić.
Hełm daj.
Widzicie, ziomeczki?
Jeszcze piję.
Widzicie, ziomeczki, jaki to jest dobry kolega? Druga perełka, super ninja, jaksowy mieczyk, łuczek, super biegacz, enchant i jedna strzała.
Jedna strzała.
Jest moc.
Daj mi mieczyk.
Co ja zrobiłem?
Daj mi mieczyk i refill trochę moich.
Trzymaj refile i nie przedłużamy areny. Zenchantuję tylko sobie miecz i łuk i klatę. I spodnie.
I wszystko.
O, niezniszczalność 2, niezniszczalność 1. Do dupy enchanty.
A wiesz, jak ja kiedyś miałam klatę?
Dobra, nie przedłużamy, ziomeczki. Ja miałem kiedyś klatę Protection 2, masz rację.
Ale...
Też kiedyś miałem.
No ja też. To samo miałem.
Gdzie może być tam ten typ?
Na pierwszy level. Tutaj typu.
Tam są dwaj.
Mają sojusz. Chodź do mnie. Chodź do mnie.
Ale ja się tam tepam.
Pomocy.
Klepa pierwszy typ leży, pierwszy zlizał. Wiem! O, super ninja na jednym serduszku. Tu. Dobra, ziomeczki. Nie bij mnie. Ja jestem w domku, nie bij. Tu jestem.
Ja chcę i ty trochę. Daj i ty. O, jaki koks.
Czekaj, to sobie zostawię. Masz drugi hełmik. Klatę. To, to, to i to. I to. Nie bij. Chodź, idziemy klepę. Ej, nie zabudowuj, przedłużasz. Jeszcze jedną rękę musimy zagrać, nie?
No chyba.
Dobra, chodź do tego domku i klepiemy się, bo nie ma czasu.
Na środek? Dobra, szybko, poczekaj chwilę. Ja tu taki... Weź, wiesz, że ja będę.
Ale no i co z tego?
Dobra, bez przedłużania.
Klepami?
Klepa, klepa, klepa.
I mnie z łuku zjedziesz.
Dobra, ziomeczki, trzecia arenka wygrana, widzimy się na ostatniej. Dobra, ziomeczki, jesteśmy na ostatniej arenie. Od razu mówię, jeśli możecie, to zgłoście Kasię 3000, bo ona się cały czas na mnie fokusuje i mnie przezywa. Jaku Max, jak możesz, to ona jest pomiędzy nami, to się do niej tepnij.
Jak? Jak powiedziałem, gdzie ty jesteś? O nie!
Tu, z drugiej strony. Z drugiej strony, tamten typ jest pomiędzy nami. Dobra, ja się tepłem, ja się tepłem. Nie tepaj się, nie tepaj się, nie tepaj się, nie tepaj się. Zadam ją. Nie zadam jej. Daj mi jej itemki, chodź do mnie.
Daj chwilę. Dobra, chodź.
A ja nie mam budulca.
Buduj się, ja cię osłaniam.
Ja nie mam budulca.
Bierz ze skrzynek. Ja nie będę enderperły tracić. I większość...
Dobra, ziomeczki, wybierzemy się teraz do Jakumaxa. Miło było, jakbyście zostawili łapeczkę w górę i suba, jak kto nie dał suba jeszcze. Jak powiedziałem, 15 łapeczek w górę.
Rzucam ci tam na dół, na dół cię tam rzucam.
Challenge. Rób event. A po co mi tyle?
Tyle trzymaj.
Dawaj perełki.
Tyle. Co?
Mnie takie rzeczy interesują, a nie jakieś biedne te twoje.
Co? Super skoczka tam poszłeś?
Nie idę. Czekaj. Strzelmy sobie z łuku.
Patrz, kto wygra? My dwa typy słabe, czy ja ten jeden mocny. Jest tam na górze ten typ?
Oni chyba obydwaj spadli.
Gdzie on? Naprawdę. Jakie lamy?
On jest w wodzie, on jest w wodzie.
Której?
W tej wodzie to płynie. Klepa.
To ty.
Nieprawda. Nie, to nie.
Zobaczyć? Weź!
Dobra, to byłem ja, dobra, przepraszam. Czekaj, ale my zostali. Gdzie jest ten... Tam jest, chodź, budujemy się do niego, bo bez sensu do góry. Przedłużamy tylko.
Ja tylko tak do... Poczekaj!
Dobra, już go sklepię, nie muszę na ciebie czekać. Co, ziomeczki? Przepraszam.
Koniec, koniec.
Co to? Dobra, ziomeczki, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli spodobał wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, miło by było. Dajcie suba. Dziękuję wam za oglądanie filmika. Trzymajcie się, cześć!